W dniu siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na hali sportowej w Busku-Zdroju odbył się etap powiatowy trzeciej Świętokrzyskiej Olimpiady Przedszkolaka. Wzięło udział w tych zawodach osiem drużyn z oddziałów przedszkolnych z terenu całego powiatu buskiego. Drużyny rywalizowały w różnych konkurencjach, między innymi skok w dal z miejsca, sztafeta, bieg z przeszkodami. Celem tego przedsięwzięcia, czyli trzeciej Świętokrzyskiej Olimpiady Przedszkolaka, jest wprowadzenie dzieci w zdrową rywalizację, w rywalizację fair play. Patronem tego przedsięwzięcia jest świętokrzyski kurator oświaty pan Kazimierz Mącik.
Chciałyśmy podziękować bardzo serdecznie naszym sponsorom, szczególnie panu staroście buskiemu Jerzemu Kolarzowi i zarządowi rejonowemu Polskiego Czerwonego Krzyża w Busku-Zdroju. Jest z nami pani Aldona Kawalec, która przygotowała stoisko i małe prezenty dla naszych drużyn, które biorą udział w Olimpiadzie Przedszkolaka. Chcę również podkreślić, że tak naprawdę inicjatywa tej olimpiady to pomysł Świętokrzyskiego Kuratora Oświaty, a takim szczególnym propagatorem był świętej pamięci pan dyrektor Zbigniew Wojciechowski.
Jako przedstawiciel Oddziału Rejonowego Polskiego Czerwonego Krzyża w Busku-Zdroju chciałam podziękować za zaproszenie do współudziału trzeciej Świętokrzyskiej Olimpiady Przedszkolaka. W ramach naszej współpracy przedstawiliśmy program Dziel się uśmiechem i ufundowaliśmy małe upominki dla uczestników.